Nareszcie wróciłem z tego Sylwestra.
5 years on the East Coast.
Mam nadzieję, że nie znajdą u mnie w walizce tych nielegalnych prezerwatyw.
What's up? Carl is sweet.
Uwaga, uwaga, ten menel, co czeka za walizką, jest najebany.
She's dead, bro.
Na dworzec proszę, pamiętaj chuju, że nie dam ci kasy, bo jej tu brak. Wyłaź ty czarna glizdo z tego żółtego żuka. Nie chcę nic mówić, ale masz srakę na spodniach. Jebiesz gównem i w ogóle masz krzywy ryj.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Nie macaj mnie po jajach, hich hich.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
Teraz to cię dopiero wymacamy, ty pizdeczko, ale po co wam moja cnota i kasa?
Give my money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl.
No to ściągaj gacie i do wozu.
Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Mama cię nie kocha i masz w nosie podpaski.
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Nie to ciebie nie kocha, ty czarny białasie.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Mam w dupie rodzynek.
Get out of here, you greaseball bastard!
Jebaj wprost, bo zgwałcimy twoją starą.
Oh, hey, sorry.
A ty na chuj się gapisz?
My bag. Hey, man, my bag.
Jedziemy do Biedronki po doładowanie, halo Biedronka?
How you been, Carl?
Ty to jesteś Wacek, nie wal sobie konia,
How's your wife?
I'm here to bury my moms.
opryskasz mi nogi.
You know that.
Co nie dupku bez dupy?
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Oglądaliście ostatnio porno Teletubisie?
Nothing. I live in Liberty City now.
Tak, te z Harrym i Ruskiem w roli głównej?
Clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Tak, kasz mi pała stała.
Well, what do we got here?
Dlaczego ja kurwa tego nie oglądałem?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Bo rżnąłeś mnie od tylca, a ja stałem i krzyczałem. O.
Officer Pendlebury.
Aż ten no, Tibia wyjebała z Harry'ego dupy poprzez Ruska.
A fine man, I might add. You work fast, nigga.
Chrzcimy Tibię w imię Hitlera, oż chuj, ospermiłem ci gacie raczek, ale za to zrobisz sobie
You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. We retrieved the murder weapon. That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
zara kanapkę z białym serem.
Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time?
Co wy kurwa pierdolicie wypedały z pałami, bez pałów w spodniach.
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs>
Y'all can't leave me here.
Na chuj się śmiejesz, masz zęby jak Tyrannosaurus
This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
Rexus.
That you don't bang.
Dobra, teraz to mnie wkurwiłeś, buraku.
See you around like a donut, Carl.
Yo. Okej. To jest tu na dole studio Fandango Records. A to jest Buddy Bye Bye Bass Taipan Fandango Gang. Specjalnie dla was. Teraz powiem wam parę słów. Yo, okej.